Dobra, to ja chciałem opowiedzieć trochę o threat modelingu, czyli po polsku modelowaniu zagrożeń. Jakby temat mnie zainteresował ostatnimi czasy, bo miałem okazję wziąć udział w dwóch warsztatach na ten temat. A jakby zagadnienie nie jest w żaden sposób nowe, ale po prostu wydaje mi się, że staje się coraz bardziej popularne, więc pomyślałem, że to jest dobry temat na nasze szkolenie. I tak naprawdę ten threat modeling, czyli to modelowanie zagrożeń, to jest analiza reprezentacji naszego systemu pod kątem problemów związanych z bezpieczeństwem lub prywatnością. Czyli chcemy jakby znaleźć potencjalne problemy, które mogą się natrafić w naszym systemie. I chcemy, żeby jakby ten cały, na koniec tego procesu modelowania zagrożeń, chcemy mieć odpowiedzi na cztery pytania, czyli chcemy wiedzieć, jak wygląda ten system albo funkcjonalność. Chcemy wiedzieć, co może pójść nie tak. Jakby dla każdego zagrożenia chcemy mieć informację, jak można temu zapobiec. No i na koniec oczywiście to może być proces iteracyjny, czyli zastanawiamy się, czy znaleźliśmy wszystko, co chcieliśmy, czy może pojawiły się jakieś nowe zagrożenia, o których wcześniej nie pomyśleliśmy, więc na końcu analizujemy to jeszcze raz i patrzymy, czy coś można byłoby do tego dodać. No i oczywiście, jakbyśmy sobie przypomnieli, jak wygląda OWASP Top 10, czyli tam spis najważniejszych podatności występujących w aplikacjach webowych, no to jedną z kategorii jest Insecure Design. No i właśnie celem takiego modelowania zagrożeń jest wykrycie tych problemów wcześniej, czyli im wcześniej zidentyfikujemy jakieś ryzyko, no to tym mniejszy jest koszt poprawy. To tak samo jak z jakimiś bugami, jeżeli albo zmieni się jakieś wymaganie, albo znajdziemy jakiegoś buga, no to czasem dużo większym kosztem jest naprawienie go, jak już coś siedzi na jakimś środowisku, jak już coś zrobiliśmy, niż na samym początku. No i to jest ta właśnie idea shift left, czyli chcemy wykryć to ryzyko jak najwcześniej, najlepiej jeszcze zanim w ogóle powstał jakiś kod na etapie jakby projektowania funkcjonalności. No i dodatkowymi benefitami jest oczywiście wzrost świadomości całego zespołu oraz lepsze zrozumienie działania systemu. Bardzo często to się odbywa w jakiejś takiej formie spotkania i ważne jest, żeby tu uczestniczyły różne grupy przedstawicieli w projekcie. Czyli to nie jest tylko tak, że nie wiem, deweloperzy spotykają się we własnym gronie i omawiają to. To chodzi o to, żeby zaangażować więcej osób z różnych grup, czyli deweloperzy, DevOpsi, testerzy, osoby z biznesu też są widziane, mogą mieć coś do powiedzenia, więc Tu chodzi o to, żeby osoby się spotkały i zrobiły burzę mózgów na ten temat. Oczywiście zależy od wielkości projektu. Pewnie jeżeli mamy projekt z, nie wiem, 20-30 osobami, no to bez sensu trzeba wybrać jakąś reprezentację, ale powiedzmy, że przy takich mniejszych projektach to można mówić o spotkaniu całego projektu. Dobra, i w bezpieczeństwie mówi się o takich cechach systemu, czyli confidentiality, czyli poufność, integrity, czyli integralność i availability, czyli dostępność. No i generalnie jak analizujemy system, to często patrzymy na te trzy cechy, czy znajdujemy jakieś zagrożenie, które narusza którąś z tych cech. Okay. No i generalnie, czyli modelowanie zagrożeń to jest analiza reprezentacji systemu, czyli najpierw musimy mieć jakąś reprezentację systemu, czyli jakby pierwszym krokiem jest w jakiś sposób zwizualizować ten system. Najczęściej jakby jakieś potencjalne błędy z bezpieczeństwem pojawiają się tam, gdzie przepływają dane, więc takim naturalnym typem diagramu to jest diagram przepływu danych. Czyli możemy sobie zamodelować system w taki sposób, czyli identyfikujemy komponenty, wszelkie systemy, podsystemy, jakieś API, API zewnętrzne, bazy danych, nie wiem, kolejki, jakieś inne, nie wiem, pliki na dysku, w których coś trzymamy i tak dalej. Po prostu identyfikujemy to i zaznaczamy strzałkami, jak te dane przepływają. I można to zrobić dla całego systemu, czyli oczywiście to jest jakiś prosty przykład z internetu, gdzie ten system nie jest aż bardzo jakby ogólny poziom, ale można też zrobić to per funkcjonalność, czyli mamy jakąś konkretną funkcjonalność, to jest chyba przykład jakiegoś logowania, no to możemy bardzo dosłownie rozpisać, co się dzieje w każdym kroku, gdzie te dane lecą, czyli między użytkownikiem a serwerem, między serwerem a bazą danych, co jest w każdym kroku robione, po to, żeby można było zidentyfikować potencjalne problemy. No i oczywiście tutaj nie liczy się jakby narzędzie, w którym to zrobimy. Może to być jakiś Draw.io albo tego typu narzędzie. Ważne jest to, żeby przygotować sobie taką reprezentację systemu, żeby po prostu na tym spotkaniu mieć to przed oczami, żeby wszyscy mogli spojrzeć na to i znaleźć jakieś potencjalne problemy. Dobra, no i tym drugim faktycznym etapem jest powiedzenie sobie, co może pójść nie tak, czyli to jest chyba najfajniejszy moment, czyli wcielamy się w rolę tych złych, czyli staramy się pomyśleć jak taki atakujący, czyli jakie punkty systemu mogą być zaatakowane, W którym momencie przepływu danych ktoś może coś zrobić, co przeszkodzi działaniu systemu. No i generalnie tu chodzi o to, żeby każdy miał okazję się wypowiedzieć, więc to często tak jak, nie wiem, na przykład na retro jest taki brainstorming, że każdy zgłasza swój pomysł, no to tutaj tak samo to nie chodzi o to, żeby jedna osoba wymyślała zagrożenia, tylko po prostu jest burza mózgów, gdzie każdy jakby jego zdaniem wypowiada się, co może pójść nie tak. No i generalnie tutaj można też skorzystać z już takich gotowych bibliotek ataków, czyli pod dany komponent można znaleźć już popularne ataki i w ten sposób trochę przyspieszyć naszą pracę. No i tutaj takim najpopularniejszą metodyką znajdowania problemów, potencjalnych zagrożeń, to się nazywa STRIDE, czyli to jest taki mnemonik od słów spoofing, tampering, repudiation, information disclosure, denial of service i elevation of privileges. No i ona została wymyślona przez Microsoft, ale to było dawno temu, już chyba z kilkanaście albo więcej lat temu. Ale generalnie stanowi taki, powiedzmy, najpopularniejszy sposób na identyfikację zagrożeń. Czyli po prostu przechodzimy sobie przez każdą kategorię krok po kroku i próbujemy znaleźć jakieś potencjalne zagrożenia. Dobra, no i pierwszym jest spoofing, czyli podszycie się pod coś. No i generalnie jak będziemy mieli jakby diagram pokazujący przepływ danych, no to na przykład możemy zauważyć, że nie wiem, na przykład nasz system odbiera jakieś powiadomienia, jakieś hooki z innego systemu, no to na przykład na modelowaniu zagrożeń można byłoby zwrócić uwagę, czy mamy jakąś autoryzację w tym miejscu, czy na przykład ktoś może sobie podszyć się, nie wiem, pod jakiegoś Stripe'a albo pod jakieś inne API, które jakby robi zapytanie do naszego systemu. No tak samo właśnie, nie wiem, na przykład, czy dobrze skonfigurowaliśmy maile, czy można się podszyć pod naszego maila i zasymulować wiadomość do użytkownika, która wyłudzałaby jakieś dane w jakiś sposób. Tampering, czyli powiedzmy takie modyfikacje, czyli możemy, nie wiem, przechwycić, jak mamy ten flow OAuth, to możemy na przykład przechwycić zapytanie i spróbować pobawić się jakimiś tam parametrami i sprawdzić, czy jesteśmy w stanie coś tam popsuć. No tak samo jak mamy jakieś tokeny JWT, no to można spróbować sprawdzić, czy są poprawnie zaimplementowane, czy na przykład podmiana jakiejś tam wartości nie sprawia, że jesteśmy w stanie coś złego zrobić w systemie.
Repudiation, czyli niezaprzeczalność, zaprzeczalność w sumie tak to się chyba tłumaczy. Czyli generalnie przede wszystkim tu chodzi o jakąś taką audytowalność systemu, czyli nie chcemy doprowadzić do sytuacji, że użytkownik na przykład stwierdził, że jest jakaś transakcja finansowa i to nie on zrobił, to ktoś się włamał na jego konto i on chce zwrot kasy za to. No i generalnie system powinien być w stanie, logi systemu powinny być w stanie powiedzieć, co faktycznie się zadziało, czy ktoś się zalogował, czy się nie zalogował, z jakiej przeglądarki, z jakiego IP i tak dalej, i tak dalej. Information disclosure, czyli na przykład możemy mieć dostęp do danych innego użytkownika, czyli standardowe, nie wiem, bawienie się URL-em, co się stanie, jak zmienię /1 na /2, czy dostanę informację odnośnie innego użytkownika. Tak samo to może się dotyczyć jakby infrastruktury, czyli na przykład mamy bucket S3, w którym trzymamy dane i co się stanie, jakby czy mogę podejrzeć pliki, do których nie powinienem mieć dostępu. Denial of service, czyli jakby przerwanie dostępności usługi. No i tutaj jest dużo przykładów, bo standardowo to kojarzymy z jakimś takim, na zasadzie będziemy bombardowali niesamowitą ilością requestów po to, żeby serwer się zapchał, ale też powinniśmy szukać takich rzeczy, które można robić niskim nakładem wysiłku, a uzyskać duży efekt. I na przykład to jest dosyć stare, ale podobno w Django jeszcze, nie wiem, parę lat temu była taka podatność, że algorytm do haszowania haseł był bardzo złożony, jeżeli chodzi o zasoby potrzebne. No i wystarczyło podać jakieś bardzo, bardzo długie hasło i generalnie serwery potrafiły paść, bo wymuszaliśmy duże zużycie zasobów, żeby zahaszować to hasło. No ale teraz w dobie LLM-ów to możemy po prostu spamować jakieś chatboty, nabijać koszta. Jeżeli zauważymy, że to powoduje spowolnienie strony, to na przykład właśnie możemy zadawać tego jeszcze więcej. Tak samo właśnie jakieś przetwarzanie dużej ilości danych, czyli na przykład nie powinno być sytuacji, że generowanie jakiegoś dużego raportu dla jednego klienta powoduje spowolnienie całej strony, ale nie wiem, ktoś może klikać generuj raport i w kółko, i w kółko i wtedy powoduje to, że jakby system odmawia dostępu. No tak samo jakaś ciągła rezerwacja miejsc w systemie biletowym, jeżeli nie przemyślimy tego, no to ktoś może sobie wejść i zarezerwować wszystkie miejsca i na przykład, nie wiem, na godzinę one są wyłączone z użytku, to też jest pewna forma denial of service.
No i elevation of privilege, czyli czy jestem w stanie jakoś podnieść sobie uprawnienia, czyli nie wiem, czy mogę zmodyfikować swoją rolę w systemie, na przykład żeby zostać administratorem. A to zwłaszcza się tyczy miejsc, w których mamy na przykład coś dostępne przez jakiś jeden endpoint, drugi endpoint, więc często jest różnica między tymi endpointami, że jakaś walidacja jest zaimplementowana na jednym, a na przykład brakuje jej na drugim, więc takie sytuacje można byłoby też dyskutować w tym miejscu. No jak już mamy wylistowane zagrożenia, no to musimy sobie powiedzieć, co możemy z tym zrobić. No i takie cztery podstawowe możliwe odpowiedzi to zapobieganie, eliminacja, transfer odpowiedzialności i akceptacja. No i każde zagrożenie powinniśmy rozpatrywać w kontekście naszego systemu. Coś, co stanowi zagrożenie dla innych, to może się okazać, że my jesteśmy w stanie zaakceptować to ryzyko, no i po prostu stwierdzamy, ok, nawet jak to się stanie, no to nie będzie koniec świata, więc prawdopodobieństwo jest niskie, więc akceptujemy. Możemy zapobiegać, czyli widząc zagrożenie, możemy trochę zmodyfikować daną funkcjonalność i na przykład sprawić, że prawdopodobieństwo wykorzystania tego zagrożenia jest mniejsze. Możemy wyeliminować, to znaczy możemy na przykład usunąć cały feature, stwierdzamy, że to jest zbyt ryzykowne i na przykład jeżeli to nie jest kluczowe dla biznesu, no to jak sobie zsumujemy za i przeciw, to się okaże, że ok, to nie jest jednak nam potrzebne, więc możemy nawet doprowadzić do eliminacji jakiejś funkcjonalności. Albo transfer odpowiedzialności, czyli mówimy, że dobra, to my nie jesteśmy za to odpowiedzialni, tylko na przykład kupujemy jakąś usługę od, nie wiem, jakiegoś providera i to on powinien zadbać o to bezpieczeństwo, czyli to ciągle nasz system, ale jakby przenieśliśmy odpowiedzialność na inną jednostkę. No i tutaj jakby w tej metodologii STRIDE jest dla każdego typu zagrożenia jest jakieś takie podstawowe sposoby zapobiegania. Czyli jak nie musimy przechowywać sekretów, to nie przechowujemy, a właśnie autoryzacja, jakieś sygnatury i tak dalej, i tak dalej. Więc to można sobie po prostu mieć taką checklistę, którą jesteśmy w stanie przeanalizować po to, żeby sprawdzić, czy jesteśmy w stanie zapobiec jakoś danemu typowi zagrożenia. No i ostatnim tym krokiem jest po prostu ponowna analiza, czyli jeszcze raz spojrzeć sobie na diagram, który przedstawia nasz system, zastanowić się, czy ujęliśmy wszystko, czy Mamy jeszcze może jakieś zagrożenia i czy dla każdego zagrożenia podjęliśmy stosowne akcje. To mogą być jakieś tickety na Jirze, to może być jakiś dokument, który podsumowuje to. To jakby nie jest istotne w jakiś sposób. Ważne, żeby po prostu to się nie zakończyło na momencie zidentyfikowaliśmy ryzyko. Musimy jeszcze mieć jakieś jakby wnioski na temat każdego ryzyka, czyli w jaki sposób odnieść się do każdego z nich. No i generalnie jakby to nie jest nic odkrywczego, jak usłyszymy modelowanie zagrożeń, no to w sumie to jest mniej więcej ten proces, który opisałem, ale to jest coś, co wymusza na nas myślenie o bezpieczeństwie już na etapie projektowania systemu funkcjonalności, więc moim zdaniem to jest coś, co warto wdrożyć w projektach. To nie jest tak, że to jest jakaś tam metodologia, która trzeba ściśle przestrzegać, to możemy sobie dostosować pod nasze potrzeby, więc jakby trzeba sprawdzić, co dla nas działa, ale myślę, że są jakby gotowe biblioteki, które wymieniają najważniejsze zagrożenia, więc myślę, że zacząć jest dość łatwo, więc polecam spróbować w projektach. Jakby ktoś był bardziej zainteresowany poczytaniem więcej na ten temat, to jest taka książka od Adama Szostaka i on jest chyba jakby takie, powiedzmy, taka Biblia threat modelingu, tak to ujmę. I tam jest wszystko dokładnie opisane. Tyle. Dziękuję.